I wanna grow old with you. You're making my dreams come true. 'Cause I don't get old loving you.
A małżeństwo to właśnie dwie piękne natury, niewieścia i męska. To dwie inne natury, ale żyjące razem komplementarne, uzupełniające się natury, tworzące piękne jedno ciało, tworzące piękną jedną osobowość. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje.
Cukiereczki dzieci.
Proszę.
Dla dziewczyn to chyba wódka, tak?
Proszę.
Ślubowaliście sobie miłość, wierność, uczciwość małżeńską. I niech ten sakrament trzyma was ścisłym węzłem do końca waszego życia.